Będzie tu siedział, proszę bardzo, jest, proszę, o, o, jest Norbert, tak, proszę bardzo.
Nie. A taki on tu młodziutki było, jest.
Vox. Vox F M.
Konrad, pokaż, co masz na plecach może.
Moi, do, moi drodzy, szanowni, witam serdecznie. Dzisiaj w pięknym garniturze, kolory papieskie prawie, ale wtedy spotykam Pawelca i co? I g***o w lesie.
Nie, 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 tylko kawa z mlekiem. <laughs>
Tak ma być?
No nie wiem, zobacz.
Dobrze.
Pokażcie plan nas trzech razem.
Tym wspaniałym tutaj poradnikowym...
Nie, no tak, to nie, no. Tak to... Ale zobacz, ja dopiero jestem w tej samej wysokości, co Kądziu teraz. Widzisz?
To jest program wysokich lotów.
Nie róbcie tak, no.
Tak jest.
To jest druga zabawna rzecz, która mi się dzisiaj przydaje.
On ma dzisiaj, on ma fazę na śmiech. Dzisiaj będą dobre newsy z dupy będą.
Dzisiaj ani razu nie powiemy o mundialu.
Nie
<laughs>
Nie powiemy.
powiemy, bo się obrażamy, że wczoraj nie mogliśmy nagrać, jak było na świeże emocje były.
Tak. Dokładnie. Tak.
Tak jest. Jak...
Dlatego wszyscy, którzy nie lubią piłki nożnej, to jest program dla was.
Sorry, sorry. Polska się rozpije przez ten mundial.
O czym będziemy dzisiaj mówić, to wie Justa i Justa nam da jakiś temat.
Nie.
Nie krzycz tak!
Jeszcze nikt nie krzyczał.
Kategoria syn koleżanki twojej starej. Polak jednym z nowych astronautów E S A. E S A to taka NASA, tylko że europejska.
Sanasa.
S A S A!
E S A!
Stachurski.
Polak Sławosz Uznański został wybrany do korpusu astronautów E S A, ale będzie tylko rezerwowym.
<laughs> Po jednej nutce. Co robi rezerwowy?
Co to znaczy?
Czeka na ziemi?
Na ławce, na ławce siedzi.
Czy leci z nimi? <laughs> W drugiej rakiecie?
Słuchaj, on jest w wielkim zderzaczu hadronów.
W czym?
W wielkim zderzaczu hadronów.
A to dzisiaj redaktor Doncbach opowiadał o zderzaczu
Tak, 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 tak,
Hadron.
hadronów, to pamiętam.
tak.
O, to jakieś trudne słowo znowu.
Ty, ale ja się czuję źle jakoś tak, jak, jak, jak siedzę tak nisko.
Nie wiem dlaczego, no.
To jest nasz pan i władca.
Teraz wychodzę na byka, bo oni usiedli dwa.
Dobra.
Wreszcie spełnia się twoje marzenie. No.
Next, please.
<laughs>
Która kamera?
Gratulujemy panu Rakiecie,
Nie bierze.
Tak, dobrze.
człowiek rakieta.
Do sklepu przyszli z dziećmi, stare buty zostawili, wyszli w nowych.
A to jest kącik ekonomiczny dla Pawła.
A, dobrze,
Tak.
Czekaj, ja?
proszę bardzo.
Czekaj, to mówię, muszę.
No.
Do sklepu przyszli z dziećmi, stare buty zostawili, wyszli w nowych, wykorzystali tłok, chwilową nieuwagę sprzedawcy.
Już chcieli zaoszczędzić.
Rodzeństwo, dwudziestoośmioletnia kobieta i trzydziestodwuletni mężczyzna.
No.
I dwójka dzieci, tak?
Już chcieli zaoszczędzić. Ja, jak oceniasz taki, taki
Proszę, można?
Ełk.
sposób na oszczędności? Bo ty jesteś mistrzem w oszczędzaniu.
Ełk to u Marcina Millera.
E, nie ukradli, wymienili.
No. No właśnie.
Także, nie wiem.
Ale, ale ja mam lepszy pomysł. Ja mam lepszy pomysł, jak można bardziej oszczędzić.
No.
Zostawić dzieci.
<laughs> Jako ojciec potwierdzam, mogłoby to zmienić sytuację finansową.
To prawda, to prawda. Tylko dziecko tak w wieku trzech czterech lat może nie wejść do okna życia. <laughs>
Chyba, że tak.
Próbowałem.
O tak, należąco.
Pychasz na
Agnieszka, dawaj.
Teraz będziesz miała siostry, zobaczysz.
Next, please. Rozkręcamy się dopiero. Będzie jeszcze gorzej. Uwaga.
Chciałaś mieć siostry, to masz.
Magda Gessler tylko polizała.
No nie.
Skąd? Nie.
Magda.
Nie lubimy pani Magdy Gessler.
Fu. Ja lubię. Ale ona śpi do dwunastej.
No nie. Ona się na eventy spóźnia i, i te, tak samo ty nie.
O, y, kącik motoryzacyjny imienia Norberta Bienkowskiego.
Jest. Wspaniale.
Ale tak.
Dzisiaj mówiliśmy o tym na antenie.
Daj.
Y, ale zanim to, to y, filmik.
Materiał.
Roll video!
Odpalaj.
Pa, tyłem, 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 ale potem jeszcze dostał opierdziel za to, że
No tak.
Tak.
No i...
ludzie nie wiedzą o tym, że nie można kierować, jak się zsuwasz z lodu? No jak możesz kierować wtedy? Trzeba puścić hamulec. <laughs> Ale kto to wie?
Ręczny i w but, w podłogę.
A propos osób, które wiedzą albo nie, w jaki sposób się jeździ, to jest pan Bogdan.
Chcę to zobaczyć, jak to robisz. No.
Pan Bogdan jest mistrzem, jest naszym idolem, ale boimy się go trochę.
Mhm.
Yy, Justa, masz prawo jazdy?
Ile razy zdawałaś?
Gabi też ma.
Za którym razem zdałaś, Gabi? Za...
A pan Bogdan pięćdziesiąt cztery razy zdawał i jeszcze nie zdał.
Nie dziwię się.
I będzie apelował. Uda mu się. Powiedział, że on będzie próbował do końca życia, ma sześćdziesiąt pięć lat.
Powiedział, że egzaminatorzy w Łodzi są tak precyzyjni jak aptekarze.
Tak. Ja słyszałem złośliwy komentarz.
<laughs> Na centymetry.
Na, to, na temat pana Bogdana?
Tak. Że to dlatego, że on z Łodzi jest, bo chce wyjechać. I się nie zgadzam na te komentarze.
Nie, on chce do, na działkę jeździć.
W Łodzi jest fajnie.
Kupił sobie Seicento.
Tak. O.
A, no tak.
No i za to go szanuję, że jednak wiesz, ten duch motoryzacyjny nie, nie ginie w ludziach.
Mhm. Dokładnie.
Nie, bo to jest zawiść tych, co działki nie mają.
Tak.
Chociaż się boimy pana Bogdana, że dostanie w końcu to prawo jazdy i będzie jeździł.
I kiedyś się spotkamy w Łodzi i wtedy będziemy
No właśnie.
Nie,
żałować.
A jak wiadomo, Seicento to jest groźny samochód.
Bogdan, przyjedź do Warszawy. Przyjedź do Warszawy, zobacz jak fajnie.
Dziękujemy.
A to jeszcze nie koniec kącika motoryzacyjnego. Będą teraz najgorsze auta używane.
Jest! To jest coś, co nam się nie zmieści. Dobra.
O, dawaj, czekaj.
Nie, nie, nie. To najpierw, najpierw poproszę o wasze typy.
E,
Znaczy ty chyba możesz wiedzieć.
e, najgorsze auta
No, ja tak.
No, najgorsze.
używane. E, B M W.
Ale dlaczego? Jak...
Jaki, mo- jaki
No najbardziej awaryjne.
Jaki model?
model musisz podać?
Jest jeden model B M W, tak.
Bo jest.
E, B M W trójka.
To jest niemiecki ranking, więc...
Nie, nie, to jest najbardziej niezawodny.
Tak? Jesteś pewny?
X pięć.
No. I X sześć, tak.
A tak, tak, tak.
No.
X pięć, X sześć, tak.
Ale to jest dopiero raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szóste miejsce.
Wiem, bo Wojewódzki miał i strasznie narzekał.
No.
Szóste miejsce.
<laughs>
Co, co jest na pierwszym?
Na pierwszym miejscu będzie...
Ja myślałem, że Dacia zupełnie szczerze, ale Dacia...
A Dacia nie.
Mm, że Duster. Duster jest wysoko pewnie.
Są trzy Dacie chyba.
Są trzy Dacia, ale, ale one są poza podium.
Cztery Dacie.
Na trzecim miejscu podium jest...
Sandero, Duster, Dokker i Logan.
Citroen.
Na trzecim miejscu jest Seat Alhambra. Na drugim miejscu Opel Crossland.
Ten taki rodzinny.
Nie wiem, jaki to jest.
Nie.
Crossland to jest ten z ym, S U V.
Tak?
No.
O, duży to jest, ma się co psuć.
I na pierwszym miejscu marka samochodu, którą
Ale jest
No.
jeździ człowiek, którego znam i drugi człowiek, którego znam. Właściwie obaj, tak.
Ford? Ford Galaxy.
Ford Galaxy?
Gratuluję wam. Znakomity zakup, super, gratuluję, gratuluję.
Dziękuję. Ale to nie jest Galaxy, tylko Flexible się nazywa.
Jakby ktoś chciał kupić Forda od Norberta albo od Pawelca.
Flexible. Ale już nie kupują, nie, Galaxy'ego już nie, kup, nie kupią,
Ty
Galaxego nie.
bo już nie ma.
masz inny, ty masz Focusa.
Ale już to nie ma, jest S-Max.
Okej, w porządku.
No, tak.
To jest to samo? I też tak się psuje, nie wiesz.
I też jest w redakcji u nas człowiek, który jeździ S-Maxem.
Tak. Czy, czy, czy nas w ogóle sponsoruje?
<laughs>
Ktoś?
Ale żeby dowiedzieć się, jak słaby jest, to trzeba dać mu
Sponsorem dzisiejszego odcinka jest...
Proszę wy...
kilka.
Te wszystkie nazwy teraz.
No tak. Sorry, chłopaki.
Za późno. Poszło.
Mamy jeszcze? Mamy jeszcze jeden temat,
Mamy.
Mamy jeszcze.
dobrze.
Dobrze.
Jak ty tak nonszalancko to wyrzucasz.
Komentuje.
A co? Warszawa. Nagi wyszedł przez okno na dach przyczepy kempingowej po centrum gonili go strażnicy.
Eee, widzę siebie.
Strażników e,
Przyłapany na zdradzie pewnie, nie?
Widzę się.
miejskich.
No.
A, z przyczepy kempingowej, to tak, na gorącym.
No.
To, to się mogło wydarzyć.
Ale poczekaj, poczekaj. Wewnątrz pojazdu znalazło się ubranie mężczyzny, a na stole rzeczy osobiste.
No. Magda zdążyła. Wymienia się opony?
Były wśród nich dwie torebki.
<laughs>
Jedna zawierała biały proszek, druga brunatno-zielony susz roślinny.
A.
Co to były za...
Ciasto piek.
Tak jest!
No.
Tak, i dlatego nagi wyszedł, bo się zaplamił.
Pamiętajcie, dzisiaj jest ostatni dzień na wymianę opon zimowych.
A nie, to ty mnie zaplamiłeś. Dobra.
Ciasto piek, a w piekarniku murzynka.
Zimowych. Tak, ja...
Dobra.
<laughs> To na vox F M kropka P L można odsłuchać.
I tak, możecie w naszym, w naszym,
Takie rzeczy to się rano z majtkami.
Coś jeszcze...
w naszym podcaście możecie to zobaczyć. W naszym, mamy podcast,
Mamy podcast?
Mamy podcast.
tak?
Tłumacz.
Pierwsza zmiana budzi ludzi. Uwaga, i teraz będzie zagadka dla was.
Aha, to jest podcast.
I teraz proszę o zdjęcie tutaj. Zdjęcie się pojawiło właśnie, a wy mi powiecie, kto to jest.
No.
Proszę bardzo, kto to jest.
To jest?
Jeżeli wiesz, to, to nie mów, to Paweł cię nie będzie wiedział.
Ja wiem.
Nie mów, nie mów, ja nie...
Ja wiem, kto to jest.
Światło, proszę. Ej, give me the light.
Będę miał taką fryzurę.
E, to jest maffashion.
Ja cię...
I to jeszcze z brytyjskim akcentem.
Ja w życiu bym nie wiedział, że to ona.
Dlaczego?
A jest bardzo ładna.
Julia to jest.
Ale, ale te
Bardzo ładna jest.
No.
włosy tak zmieniła i ja zupełnie nie poznałem.
Naprawdę super, że się w życiu nie spodziewałbym się, że to jest tak ładna
No ja też tak będę, zobaczycie.
Ale...
dziewczyna. Super.
A ty myślałeś o tak...
Gabi, możesz być zazdrosna.
Ojej, to, to nieładne takie, Paweł.
No.
Tak.
Paweł, tak się nie mówi.
Ale to takie klasyczne w twoim wykonaniu.
Nie, no bo mu trzeba... Trzeba...
<laughs> Dziękujemy.
Po, jej mocną pozycję trzeba nadruszyć.
Pa!
<laughs> Coś mi z, z nosa mi wyjmij. Włosy mam. To już? W życiu nam tak szybko nie poszło.
A co ty myślałeś?
Vox. Vox F M.